Cześć, tu znowu Fanko i dzisiaj znowu i sobie dzisiaj zagramy trzeci raz w, w czwarty czy trzeci w McPixel. Teraz zaczynamy chapter drugi, bo chapter pierwszy skończyliśmy. Aha, tu mam do wyboru to albo to. A nie, to muszę najpierw to. Aha, ja tu sobie tak ten, naciskam guziczki. Baby boom. Chodź tu i siadaj na to. E, spaliło mi kurczaka. Loading. Zastrzelę cię, kurwa, dzieciaku. Masz. <laughs> Zo. Ej, ale to są inne chyba mapy niż PewDiePie grał. Albo po prostu nie obejrzałem dalej niż tamten odcinek. Ha, ja. A, zastrzyk mu daj. <laughs> Wytyfy, wytyfy, <laughs> przeszłem. Okej. Zdrukujemy sobie coś. A, dupę se zdrukujemy. Ju. Co? Ech. E, bo budowniczy. Telewizor. Jebnij mu w łeb. Nic, nic, nic. Przeszłem? Nie. Eee, gasimy ogień. To jest najpro... <laughs> Nie no, ta gra jest wyjebana z akcji. O, tam się dynda gałąź. Co to kurwa jest? Kurwa. Wyłącz mu telewizor. Juuu. Ech. Dobra, ja to będę mijał, ponieważ... Dobra. Otwórz okno. <laughs> Szczerze mówiąc, to gówno to dało. Wskocz w ogień. <laughs> Nie. LOL. Nie. To jest nie do wyjebania. Nie? Wycieraczka. Drzwi. E, loading failed. <laughs> LOL. Nie, wyjebana jest ta gra z akcji. Kosz. Bomba! Wyrzuć! Ech. Ech, ech, ech. Otwórz drzwi. Bomba. Dobra. Tego nie przeszłem. Weź gaśnicę, idź mu zajeb w łeb.
Oh yeah! <laughs> Kurwa, co ja tu mam zrobić? Kwiata wyjąć. Aha, mam się przy ten. Wyjdziesz za mnie? Nie, obciągnij mi laskę. Zrób mi laskę. Nie, czemu? Aha, wyrzuci mu telewizor przez okno. Da się? Nie da się. Wyrzucimy mu za drzwi ten telewizor. Jest, wygrałem. Nie wiem jakim cudem. Okej, idziemy go najebać. Wrzuć go do ognia. Nie, to skacz sama. O, do lawy se wskocz. Tak, nasikaj, yeah! LOL! O M G. Teraz to tylko jeszcze przejść. Nie. Broń się, zębata gadzino. Ech. Może skoczyć mam. O, U F O, U F O, złap U F O. Bomba. Drukarka nie. Kwiat też nie. Albo kwiat i kwiata wyrzuć przez okno. Kwiata wsadź tu. No. Nc, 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 nc. Dobra, do zobaczenia w następnym odcinku, cinku. Nc, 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 nc. Ta muzyka jest epicka. Nara.